Zajmujemy się farmą villagerów. Co one robią? Czemu one siedzą w kompostownikach? Nie wiem. Dobra, ta. Przyniosłem im trochę łóżek. Tu je postawimy na przykład, jeszcze z tej strony. Przyniosłem im jedzenie, żeby ich rozmnożyć. Kurde, nie mogę tego postawić. No dobra, postawiłem. Trzeba by było to powiększyć jeszcze trochę. A to później się to zrobi. Tu stawiamy. A jeszcze, kurde, jeszcze tu. I tu. Trochę się krzywo poustawiało, ale dobra, niech będzie. Czemu one się zestakowały w jednym kompostowniku? Nie no. Nie wiem, nie rozumiem tych villagerów. Może ja ich muszę uwolnić.
I żaba mu uciekła.
Mhm. Dobra, zobaczmy, jakie mają profesje. O, ten będzie git. <laughs> No i zobaczmy, ile mi się poziomów wbije, ile będę mieć emeraldów. To z nim wyhandluję, już więcej nie mam. Tu jeszcze arbuzy są. Trzeba by było zrobić kilku takich villagerów. Więcej pszenicy. Ogólnie widzowie, widzimy się po krótkiej przerwie, bo wywaliło mi z serwera. Naprawdę będzie to teraz spać. Nie ten drugi. Nie, to ten, nie ten drugi to był. Wstawać, wstawać. Handlujemy. A już nie mam pszenicy akurat. A wy. Co jest? Nie przytradowało mi tych dyń. Melony, ciastka, dobra. To jest ten z burakami. Mamy 12 emeraldów. Przydałby się trochę więcej. No, przytradujmy tak. No jeszcze z tyle może. O, już nie mogę. Tutaj są jabłuszka, ciastka. Dobra, gdzie to był crafting? To był crafting. I melony robimy. No starczy mi pewnie na dwa trady albo jeden.
Dobra. To jeszcze jeden. Nie to, kurde. To. Albo na więcej mi starczy. Nie, no dwa trady mi starczyło. Co by tu można było kupić, żeby go ulepszyć? Dobra, wydam trochę na ciastka. Co on tu dalej ma? Złote marchewki, to się przyda. Potrawkę. Zobaczmy, jaką ty sprzedajesz potrawkę. Podejrzana potrawka. Widzenie w ciemności na kilka sekund. Okej, niech będzie.
Aha, mi się internet wywaliło.
Kurde, nie mogę mu dać tej profesji roboczej, nie wiem czemu. Co ty, bro, będziesz sprzedawać?
Internet, no, twoim drugim telefonie tak samo internet wywaliło.
Ostro. Okej, żelazne siekiery.
Sprawdź, internet się nie wywaliło.
Kurde, jeszcze go walnąłem. Waliło mi to.
Czym też się wywaliło? Prądu może nie ma.
Nie ma prądu. Router się, dekoder się wyłączył i router. Super.
No.
Widzowie, prąd mi wywaliło. Ale i tak mogę nagrywać. What the hell? Ciebie nie pogrzało z tymi cenami na Bydgoszczu?
No. Si.
36.
No.
Dobra, chleba kupujemy. Co mnie to obchodzi, że wydałem na to właśnie całe emeraldy? Mata, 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 mata. I sobie to żryj to cały dzień nawet. Czemu nie mogę tego łóżka postawić? Ej, z łóżko się zbagowało. O, dobra, dobra, postawiłem. Coś zmienili w tej wersji Minecrafta i nie da się tak stawiać bloków jak wcześniej. To jeszcze postawię jakieś łóżko. No pa, nie można. Nie wiem, coś zepsuli w tym. Dobra, widzowie, to by było na tyle w tej części odcinka, gdzie rozwijamy villagerów, bo na razie nie mam co z nimi zrobić. O, tu już jest ta farma stara. To możemy ją przy okazji wywalić stąd.
Bo zapomniałem jej prawdopodobnie zniszczyć, dlatego ona tutaj jest. Dobra. To trzeba będzie zabudować czymkolwiek. Kopiemy dalej. Zaraz też będziemy trochę ulepszać wygląd naszej wioski, bo nie jest ona jakoś zbyt dobrze zrobiona. No może oprócz tego pięknego domku, który tam stoi. Możecie sobie obczaić poprzednie filmy. XD. Po prostu XD.
Co?
Nic. Dobra, rozwalamy to. To rozwalamy. Czy ty naprawdę teraz będziesz rzucać piłką?
No. Internetu nie ma.
O, jak mi przykro. <laughs>
Tak, nie powiem, że się nie coś.
O kret. Jeszcze we mnie tym wali. O!
Prosił się. Proszę się prosił.
Jedziemy w maliny se. Dobra, to było fatalne. No przestań, bo mi szafkę rozwalisz. Dobra, walamy tą łódkę gdziekolwiek.
A, to jest.
Wal się.
Boże,
Ten, co będzie mi przeszkadzać w nagrywaniu filmu.
No. A i to z tym faktem pan zrobisz?
Nic. Główny.
Ładne przyjęcie byś zrobił.
Ten, co we mnie rzuca piłką i coś se gada pod nosem. Nie trafił <laughs> nawet.
Au. Au. XD. Dobra, bo ja miałem tutaj budować, to mi będzie przeszkadzać.
Szybciej.
Dobra, tutaj robimy ścieżkę.
Musisz nauczyć.
Stawiamy pochodnie.
Mi się trochę też zmarła.
Dobra, ja nie wiem, czy to będzie się dało w ogóle nagrać, bo mnie co chwilę wywala. Bo nie wiem, czemu mi neta wywaliło. Pewnie dlatego, że jakieś drzewo się uwaliło gdzieś, nie wiem.
Idziemy sprawdzić?
No, na pewno. Ja teraz będę jeździć po naszej wsi, żeby sprawdzać, czy drzewo się uwaliło, jak muszę odcinek nagrać.
Tylko na tym telefonie siedzisz.
Wow. Powiedział to człowiek, który wali swoim telefonem o ścianę.
Nie, nic takiego nie robiłem.
Dobra, tu robimy piękne przejście. Koło naszych pięknych faremek.
A co sąsiad robi?
Co sąsiad robi? Pewnie kosi. Bronuje albo nie wiem. Sra się. Nie mam pojęcia. Tutaj robimy... No jeszcze mi skina wywaliło, naprawdę. Naprawdę mi musiał skina wywalić. Nie no, widzowie, nie wiem, czy ja będę w stanie to nagrać, jak neta nie ma.
No to jedziemy do mnie?
Nie chce mi się. Dobra, robimy teraz tutaj przejście. To trzeba poprawić. No i robimy dalej.
Jest. Nie ma. Czemu masz tu Bluetooth włączony?
Nie wiem, sam się pewnie włącza. Czy nawet nie wiem, do czego go podpiąć.
Dobra, ja sobie do dropka pojadę.
Dobra, takie coś starczy. Tutaj robimy takie coś. Jakieś dekoracje.
Kubki liści.
Pykens, tykens, krzaki, trykens. Ła. Tu jakieś coś. Jakbym miał płotki. Chyba miałem płotki w skrzynce. Mi się wydawało.
Nikita pojechała na posłuchanie.
I to z sobą jest samo.
O, pojechała Nikola się strzelić.
No. Samo z sobą jest. Dobra, tu jeszcze postawimy.
Liście, liście, kubki, liście. Porzuć zabaweczkę i się podpali.
Co?
Jaki masz kontakcie tutaj? Masz szopkę kontakt?
Nie, nie mam.
Naprawdę?
Nie.
Może szlak, ja ci telefon zablokuję.
No on nie umie w kurde moich kodów pisać. Kurde, mój kod jest najłatwiejszy.
Poka, galeria, galeria, poka, galeria, poka, galeria.
Galeria.
Zero.
Ciekawe, czemu wszystko pousuwałem. Żebyś nic nie sprawdzał.
Selfie. Selfie, cyk, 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 cyk.
XD. Tu jeszcze zrobimy takiego krzaka ładnego.
23.
No i mi się skończyły mi się już liście.
Wiesz, zostało 8 dni wakacji.
Co?
8 dni wakacji zostało.
No i co z tego? A, będą cię torturować w szkole.
No i ten pudyń.
No.
O, pierwsza lekcja polskiego będzie fajna.
<laughs> Jak widzowie nie wiecie, o co chodzi, to w sumie dobrze, że nie wiecie, o co chodzi.
Zaczyna
A, kolejne będą fatalne pewnie.
się na K, kończy się na A. No.
Ten, co musiał to sprawdzić, bo nie był pewien.
No nie byłem pewny. Pierwszy temat. Jak się nazywa? G, U, T, A.
Zamknij się. Dobra, znowu miałem laga i mnie prawie wywaliło, ale mi się udało przeżyć. I dobra, tutaj stawiamy kolejnego krzaka.
Ała.
Jeszcze nie mam pomysłu, jak nazwać ten odcinek. Dekorowanie razem z Kubsonkubeke i Igorem przeszkadzającym mi w życiu. O, to jest dobry tytuł, co nie? Na pewno taki dam.
To jest zawsze taki Minecraft. 21.1. Piękną moją wioskę.
Tak jak zawsze.
Sam. Nikt ci nie pomógł. No, wchodzimy na Google, wpisujemy D, U, D, E.
No weźcie go nie wpisuj!
O! Wiem, co się pogra, jak nie ma internetu.
Skokozaura jakiegoś pewnie.
No, a gdzie ty masz? O, tu masz to.
Gdzie ja mam skokozaura? Nie wiem.
Home, chyba sobie wchodzi Chrome. O, nigdy na Home nie wchodziłeś? W telefonie?
Nie. Chyba nie.
Ja wchodziłem na Chrome.
Dobra, lecimy sobie tutaj i tu by się przydało jakąś ścieżkę do tamtej ścieżki zrobić.
Ścieżka do ścieżki, zrobić ścieżkę do ścieżki.
To jest, kurde, to jest taki syf.
Ścieżka do ścieżki, ścieżka do ścieżki. O. Piszemy pogodę. Cyk. I mamy kokozaura. Mamy kokozaura. Kokozaura. Kokozaur, kokozaur, kokozaur.
On jest pierdzielnięty.
Kokozaur. O Jezu, i na pierwszym lepszym się wywaliłem. Kokozaur, kokozaur, u.
XD.
Wiesz, jak koło prawie twojego psa zatrąciłem? Nogami? Mi pod nogi wlazł.
Brawo, jesteś bardzo inteligentnym człowiekiem. Dostajesz za to nagrodę Nobla i wpierdziel ode mnie. Poza kamerami?
Jeszcze na łapkę psa. Samo ta Kinga stanęła.
Dobra, to zrobiłem. Jeszcze by się przydało coś innego zrobić.
U, E, U, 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 A, A, 251. O, i znowu się skina wywaliła.
No.
M, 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 M,
Mi się nie chce co chwilę go poprawiać, jak mi wywala co chwilę. Dobra, takie coś. Możesz nie wydawać jakichś losowych dźwięków.
M, M.
Nie no.
No im się nie da.
Zabieram ci wszystkie diamenty.
Ej, ty, zaraz ci telefon wyłączę. Nie próbuj nawet nie próbuj. Nawet nie próbuj zabierać.
To ty mi nie przeszkadzaj.
Dobra.
No i widzowie, tak się robi interesy.
Tum, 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 tum.
Dobra, tutaj robimy coś takiego. Da się na liściach postawić ściółkę liściową? Nie da się.
Właśnie się coś się we mnie da się.
Ja pier... Dobra. Nie, nie da się.
Da się. Dobra, cicho. Dobra. Idzie ze mną.
Nie.
No chociaż. Nie ma.
Nie ma.
Już.
Dobra, widzowie, widzimy się po cięciu. Bo ogólnie tak. Dobra, tutaj rozrastamy jakąś trawkę, żeby było ładniej.
Cięcie teraz robisz?
Nie, wcale.
20 minut filmu już.
No. 20 minut. 20 minut, no bo to bardzo dużo. Dobra, jeszcze tutaj. Jo, sobie mnie walnął. O kurde.
Banda idzie.
Banda, do której akurat ja nie należę. Szybko, ucieczka, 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 ucieczka. Trzeba to dokończyć. Dobra, widzowie. Oni mnie atakują, ale ja i tak to dokończę. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra. To tak, tak, tak. Tutaj płotek. Żeby było ładniej. Jo, ile was jest?
Nic nie kontrów.
Jezu. Jeszcze postawiłem jeszcze ten płotek.
Na kwiatku.
Dobra, uciekam. Uciekam od was. Dobra, ucieczka.
Dobra, uciekłem. Tutaj robimy jeszcze kolejny płotek, żeby było ładnie. Tu jeszcze następny. Dobra, gonią mnie cały czas. Co ty sam sobie gadasz? No, nie rozumiem cię. Ty. Spierdzielnięty. Nie wiem. Przestań.
Czekaj.
Przestań.
Pyk. Rzucamy łazieneczkę, rzucamy muzyczkę, rzucamy trójeczkę, rzucamy czwóreczkę, rzucamy piąteczkę, rzucamy.
No ja przez niego nie mogę nic zrobić, bo mi przeszkadza co chwilę. O, neta włączyli.
O, włączyło już? Dobra.
No nie widzisz, że telewizor włączył?
No wiem, słyszałem, jak pichnęło sobie.
Ja pier...
Wiesz, napad.
Jezu. Dobra,
O, puszczamy się?
tego widzowie nie było.
Puszczamy się?
Nie, nie puszczę się, to znaczy nie puszczam niczego. Dobra, przy noc. Bo ten takens. Dobra, widzowie, to koniec w tym odcinku. Zrobię zaraz jeszcze shortsa, gdzie pokazuję efekt końcowy, ale to chyba tyle, pa.